Rośnij duży. W bocianim gnieździe robi się już trochę ciasno. Młode rosną bardzo szybko i od kilku dni stoją już same na gnieździe. Łatwo je odróżnić od dorosłych po czarnym dziobie i czarnych nogach. Na polach i przydrożach świat zrobił się niebieski. Chabry, bławatki i cykoria podróżnik nadają ton lipcowemu czasowi. Ostatnie polne kolory tego lata przed żniwami, na które bociany czekają z niecierpliwością. Młode już ćwiczą machanie skrzydłami, aby przed odlotem najeść się do syta przy koszeniu zbóż i podorywkach. Z pewnością polecą też na łąki. Tam kwitną właśnie mieczyki dachówkowate, rzadkie rośliny łąk zmienno-wilgotnych. To jedne z najpiękniejszych kwiatów łąkowych naszych szerokości geograficznych.
Łąki zmiennowilgotne to bardzo ważne łąki nie tylko dla bocianów, ale także dla ochrony rzadkich siedlisk i rzadkich roślin. Tutaj mamy mieczyka dachówkowatego, który jest właśnie przykładem takiej ginącej rośliny. W tej chwili takie łąki są niekoszone. Czekamy na późniejsze terminy. Dopiero w sierpniu wpuścimy tutaj konie. Konie trochę wypasą tej trawy i w ten sposób już od 15 lat chronimy mieczyka. Mamy w tej chwili go dziesięciokrotnie więcej niż kiedy zaczynaliśmy chronić.
Dzieje się też na stawach rybnych. Setki łabędzi, które nie przystąpiły do lęgów lub straciły młode, zbierają się na pierzowiskach. Tracą stare pióra i przez jakiś czas stają się nielotne. Wokół, na ciekach wodnych, królują przepiękne łączenie baldaszkowate oraz zastygłe niczym w wosku grążele żółte. Nasze bociany czasem tu zaglądają, ale gdy mają pełne jedzenia wole, to przylatują do gniazda i karmią swoje głodomory. Zwracają to, co złowiły w ciągu ostatnich 2 godzin. Koniki polne, myszy, dżdżownice, ryby. Czasem trafi się zaskroniec. W upalne wieczory do życia budzi się nocna zmiana.
Jeż na bocianiej łące rusza na łowy. Na niebie pojawiają się nietoperze, a potężne nosorożce rohatyńce poszukują gnijącego drewna i kompostu. Noc zapewnia bezpieczeństwo przed naszymi bocianami. Właśnie dostaliśmy informację, że leczony w Kątnej bocian o własnych siłach opuścił ośrodek i doleciał do swych młodych, które udało nam się zaobrączkować.